Hej, witajcie moi kochani w kolejnym odcinku Zagrajmy w Third Age'a. No i startujemy. Co tutaj się dzieje? Aha, przed chwilą mi zapłacili pieniążki. To chyba nawet jest ten sam odcinek, co, znaczy ta sama tura. No i dobrze, niech się krasnale biją. My sobie musimy ogarnąć sytuację w tym miejscu, to już powiedziałem. Jaki tu jest w ogóle poziom? No i to tak nie do końca spada. Prawo nam wzrośnie zaledwie 5%. Tutaj do jakiegoś tam buntu teoretycznie dojść może.
Orders, my lord.
O, powiedzmy te trzy jednostki tak, no będą potrzebne, no będą niestety tam.
Your will, my lord. By your command, my lord.
Do utrzymania porządku. Ajajaj, dobra, masę budowli teraz weszło nam, więc super. Nawet bardzo. Coś tam pewnie do rekrutacji też wrzuciłem. Ogólnie okej, rozwijamy się tutaj. Ja, krasnoludy, więc myślę, że jest jak najbardziej okej. Mordor oczywiście teraz nie będzie nas atakował, przynajmniej mam nadzieję taką. A jak nie, to znowu nasz dyplomata będzie działał. No cóż, musimy wykorzystać to, co dała nam natura, to, co dał nam skrypt, a raczej to, co dali nam moderzy, którzy wykonali tęże modyfikację. No tak, tak jak właśnie myślałem. Ale już mają niebieski ryjek, co oznacza, że zaczynają się gdzieś tam poprawiać.
Yes, we can go, my lord.
A i tak tych skurczybyków przetrenuję.
By your command.
Się zakończy. Oczywiście do naprawy, powiedzmy to potem. I chyba to tam, kurna, będę się pierdzielił z tymi, nie? 200 więcej, korupcja na poziomie 1000. Co jest w ogóle 60? Dobra, to mi lepiej obchodzi. Znaczy wychodzi. No, patologia z tą korupcją jest niesamowita, ale mam nadzieję, że będzie spadać cały czas. Chociaż i tak mam sporo pieniędzy w tej chwili, więc no też nie mam się za bardzo co skarżyć. Tutaj spada bardzo ładnie, więc <clears throat> ogólnie jestem bardzo na plus. No i tutaj chyba też było dużo <clears throat> opada. Ale tu mamy... Jak to jest w ogóle? 20? O jest, masa. A, tam będziemy bardzo długo rozwijać. W tym miejscu teoretycznie port byłby przydatny, zwiększyłby nam handel. No i chyba tak też zrobimy, nie? On będzie tutaj chyba, to jest ta wioska. Albo tutaj w ogóle. Tak, on będzie wtedy tutaj. Dobra, budujemy, zaufajmy.
Yes, my lord.
Może akurat wyjdzie. <laughs> A jak nie, to lipa. Tutaj rekrutacja trwa. Okej, to wszystko pięknie, dobra, nic nie potrzebuję. W takim razie wszelkie budowy trwają. Sheep farming to jest ważne. I oczywiście baron, stajnie barona, co już w ogóle jest super, uber, super zajebiste.
As you wish.
Ludzie przychodzą, koniec tury, cały czas na tym plusie stoimy naprawdę wysokim, więc No to 4000 to jest dużo jeszcze. Cały czas tak naprawdę no, budujemy to, na czym nam bardzo, bardzo zależało. <clears throat> W momencie, kiedy nam się wybuduje, to już w ogóle będzie rewelacyjnie. No i pozajmujemy do końca run. Tylko do tego oczywiście przygotujemy armię, ale tu już będą takie armie, które będą przygotowane wtedy na jakikolwiek konflikt z Mordorem, żeby to nie było, że znowu zaatakujemy run, potem znowu się zatrzymamy, tylko faktycznie zgromadzimy na południu dwie armie, takie jedna będzie zajmować tereny powiedzmy północy, druga południa.
Consider the truce by your
Tam jakieś tam pojedyncze jednostki też będą stacjonować w różnych miejscach, żeby w razie czego przynajmniej trzymać defensywę.
Your orders, my lord.
No i tak, 3 tury. No tutaj chyba 26 tysięcy też powinno być, nie? Tak mi się wydaje. To by było wtedy logiczne. Jakby jeszcze dało się to rozwinąć, to by było super. I ja na razie nie wiem, jak to będę, bo muszą ci panowie wrócić.
Your will, my lord.
Dopiero wtedy będziemy kminić, jak ich ewentualnie, no, podzielić.
My lord.
Panowie dochodzą i już jest piękne zadowolenie. Tura, tura, wszystko naprawione. Proszę bardzo. Czemu korupcja spadnie tylko jeden? Aha, bo tutaj wejdzie ta drogi. Ale ogólnie spada. Drogi dadzą nam 200 niecałe do handlu. To sporo, chociaż no ta korupcja też troszeczkę nam odbierze. Więc pewnie średnia będzie ze 100.
My lord, my lord.
Coś tak koło tego myślę. Zobaczcie, no tak, tutaj mamy fajne jednostki, znaczy no oprócz tych, których już możemy rozwiązać.
By your command, we can go no further today. My lord.
Znaczy, może inaczej. Tych. Raz, dwa, trzy i cztery, bo ich nie potrzebujemy.
Your will, my lord.
Ta dwójka też niech zmierza tutaj.
My lord. As you wish.
No to jest absolutnie niepotrzebne utrzymywanie jednostek, które są no 60, 95, no i dobra, jeden oddział wystarczy.
We'll make camp here. Or, my lord.
49, no to wybudujmy tutaj, żeby coś szło w górę mimo wszystko, bo tu niedługo będzie 7,5 tysiąca. Tak czy siak to będzie jakiś rozwój, 2900 potrzebujemy na te jednostki. I tutaj nam weszła rekrutacja, dlatego nie mamy w tej chwili pieniędzy na tamtą budowlę.
Your will, my lord.
I panowie jeszcze lecą tu. Więc ogólnie jest jak najbardziej ok.
By your command. March to exhaustion, continuing later.
No i to miejsce też. Tura i będzie już spokój, myślę. Bo jest 95 i wejdzie nam jeszcze prawo i będzie już na plus. Potem będzie można ewentualnie podatki wziąć już na normalne. Ale jeszcze niestety nie teraz. Tak się zastanawiam. Wow, ale to daje dużo. 400 ponad dochodu. Ale korupcja pewnie 1000. Jezus Maria, korupcja 200 skacze. Co za bezsens. Tutaj w sumie nie skacze tak drastycznie korupcja, więc to by się przydało. Albo...
Tawerna będzie dawać. Dobra, nie wiem. Będziemy kminić potem. Teraz na razie nie ma takiego powodu. Koniec tury. No, będzie to kampania wymagająca od nas. Oj, dużo będzie wymagać od nas. Myślę, że od razu po niej pojawi się też Rom Troją. Bo chcieliście, to was zafunduję, czemu by nie. Zobaczymy, ile w ogóle ta seria będzie trwała. Jeśli koło 30 odcinków, to skończymy w Sylwestra. I wtedy od nowego roku byśmy wjechali z Troją. Ale to też... No zobaczymy, ile ta seria będzie trwać, bo w tej chwili to jest numer odcinka chyba już 13. A my no mamy drobne problemy. Jezus, jakie ty jesteś słaby, ale jesteś strasznie lojalny. A ja potrzebuję chociażby zarządcę. I nie wiem, gdzie się pojawił. To jest dobre pytanie w tej chwili. Budowy weszły, tak, weszła budowa tego, co chciałem, cudownie, więc pieniążki nam... A tutaj nam się rozbudowało już. O, zobaczcie, właśnie. I w tej chwili handel rośnie nam niewiele, ale przede wszystkim dzięki temu będziemy mieli chociażby połączenie z tymi osadami tutaj. Dużo to nam da. Dzięki tym drogom, zobaczcie, oni z piechotą już mają tutaj ileś tam tych tur, a wcześniej piechotą, wcześniej to tak naprawdę musieli płynąć tyle tur, więc jest duża poprawa.
As you wish. My lord. By your command. We'll make camp here. Your will, my lord. As you wish.
W tym miejscu już zadowoleni są. No tak, no musicie czekać, no nie ma innego wyboru. No o, chyba że to będę chciał jednak. Zobaczcie, spada o 60 i jeszcze poprawia. No i unrest, czyli niepokoje, także niweluje, jak dla mnie bardzo ważne. No ale pięknie, wszystko nam wchodzą budowle po kolei, jedna za drugą, więc problemu nie ma. Teraz jeszcze mniejsze utrzymanie armii powinno być. Bądź co bądź, dojdą nam 3 kolejne jednostki, czyli 2 i będziemy mieli pełną armię. Jak to wygląda? 3 oddziały dystansowe, 4, 5, 2 katapulty wystarczy.
Your will, my lord. Orders. My lord.
Masa Barding Herd <clears throat>
Orders. Your will, my lord.
i mamy 5 oddziałów Swordsmasters. Myślę, że szósty, nie, dobra, tutaj troszeczkę nie, dobra, weźmiemy sobie ten oddziałek, to będzie 4 plus dowódca plus jeszcze 1. Okej, dobra, no to pokminimy, co tam wrzucić. Będziemy mieć pełną armię i tą pełną armią raczej będę operował chyba w tym miejscu. Myślę, że tutaj bym ich przesłał, akurat byłoby jak najbardziej ok, żeby już ta właśnie armia wgryzała się od południa w Mordor, w momencie, kiedy już przystąpimy do tej ofensywy, a wcześniej oczywiście, żeby wgryzała się w Run i pozajmowała Run. Tylko zastanawiam się, które ziemie jeszcze. Ewentualnie można byłoby spróbować zaatakować Mordor bez zniszczenia Run, tylko... No nie, Run chyba jednak za dużo jeszcze ma tych ziem. Wiecie, bo ja się obawiam, czy ja zdołałbym utrzymać, bo w tej chwili pasuje mi to, co mam.
No, znowu mi wojnę wypowiedzieli. Dzień dobry. Albo relacje pogorszone. Nie, wojna na pewno. Tej katapulty, tutaj wojna, Rundale. Tylko, znaczy, to jest takie... No nie mają nic, tak? No bo no nie czarujmy się, co oni mogą mieć.
As you wish.
To, że ja w tej chwili wycofałem część jednostek, to tak...
Your will, my lord. Yes, my lord.
No wcale nie oznacza, że coś mogą mi zrobić. No chyba, że nagle okaże się, że mają jakieś armię.
My lord.
No nie, no właśnie. I patrzcie, to miejsce byśmy sobie zajęli.
Approaching
I w tym miejscu wystarczyłoby trzymać armię. Już nawet w Lesc, nie?
Approaching quietly.
Dokładnie. I w tym miejscu trzymamy armię i mamy tak naprawdę wgląd na tą prowincję, tą prowincję. Tutaj oczywiście nawet chyba nie muszę mówić, nie, że w praktyce easy zajęcie tego i już nic nie musimy tam tak naprawdę patrzeć, bo od tamtej strony nas nie zajdą na pewno. No Run ma tyle przesrane, że ja zaraz będę miał pełną armię. Znaczy ja nawet tą mogę sobie zrekrutować, bo <laughs> prawda jest taka, że ja sobie tak czekam te 4 tury, no to w te 4 tury to tak na pewno minie tego.
By your command, we can go no further today.
<clears throat> Armie nie zostaną przesłane odpowiednio. Tutaj patrzcie. Łączymy, zostało nam tak, tak, tak.
Your will, my lord.
No to dwa oddziały te nic mi nie porozumieją tutaj, więc wycofujemy je.
Yes. March to exhaustion, continuing later.
To mamy dwa. Bierzemy sobie raz, dwa, trzy, powiedzmy, sru.
Your will, my lord. Order. As you wish.
I robimy taką zamianę. Dochodzą 3 oddziały, powiedzmy. No tych jeszcze dajmy, bo też nic nie zrobią niestety.
My lord. By your command. Joining forces, my lord.
Jakąś rekrutację, coś interesującego mogę gdzieś? No tutaj będę mógł Daily Swordsmasters i kawalerię. Więc ogólnie bardzo, bardzo fajnie. No baraki, ajajajaj, tutaj dużo potrzebuję, żeby cokolwiek rozbudować. No ale okej. Jakoś sobie damy radę, ale tutaj dwa oddziały, te, boom, lecą. I tych już nawet przesyłamy tutaj.
Your will, my lord. My lord.
Proszę bardzo, oni dochodzą, czyli to jest kilkanaście tur, fakt faktem.
Your will, my lord.
Ale w momencie, kiedy już dojdą, no to pozamiatają tak srogo, że się tak wyrażę. Nie będzie najmniejszych szans. Tych sobie nie biorę, bo mi troszeczkę by zmienili obraz armii, a tego nie chcę. O, ten oddział sobie zrekrutuję, bo jest bardzo fajny. A za jedną turę, czyli to będzie ten i ten, plus generał jakiś. Tutaj jest ten słabiutki, tak?
My lord.
To tego słabiutkiego zostawimy w tym miejscu, a ciebie wyślemy po armię, bo ty jesteś naprawdę fajnym dowódcą, podobasz mi się.
Yes, my lord. Your orders, my lord.
Ale on zarządza, ja pierdzielę.
Orders.
Od razu 400 mniej.
Yes.
No szkoda, że takiego dobrego zarządcę musimy, ale na pewno nie dam gościowi, który ma jedno dowodzenie, znaczy, przepraszam, zero dowodzenia, nie dam mu, no właśnie małej armii, no to byłaby totalna głupota, on ma chociaż 3 gwiazdki, a to już jest sporo, plus tam jakieś doświadczenie, plus coś tam, plus coś tam, plus coś tam.
We shall continue tomorrow. Orders.
Summa summarum, wychodzimy na tym na plus.
No i mamy pieniążki jeszcze, nie? I dobra, niszczymy run. Tak sobie mówimy oczywiście, co robimy. Czyli tak, niszczymy run, zajmujemy tą pozycję, tą prowincję na północy. Zajmujemy sobie to. To pamiętajcie, to będzie miało podobną przelicznik pieniążków jak Lest. Może mniejszy troszeczkę, bo nie ma dostępu do morza. Ale też myślę około 2000, 1500. Tu też koło 1000 i tutaj też koło 1000, czyli dostajemy kolejne potężne zastrzyki pieniędzy i myślę, że będziemy mieli koło, przy takich dobrych wiatrach naprawdę nie 2950, ale 5-6 tysięcy na turę przychodów i wtedy będziemy mogli sobie spokojnie no zagwarantować, może zagwarantować to jest złe stwierdzenie, ale będziemy mogli spokojnie wyżywić armię w ilości 3 czy 4 tych naszych już naprawdę potężnych i najlepiej wyszkolonych, jak tylko się oczywiście da. Lecicie na północ, żeby nie było. No 3200, no 3200 to jest sporo. Bum, tutaj coś was zablokowało? No już myślałem. A wy chcecie tędy przejść, no to tak trochę niebezpiecznie. A dobra, na razie nie będę ich powstrzymywał.
Your orders, my lord.
I rozpoczynamy rekrutację tych i czekamy turę na tych. I to jest wszystko, bo to jest mój środek. 6 oddziałów będziemy mieli akurat tych boki, czyli 5. Sword Masters,
Your will, my lord.
łucznicy, tam kolejny oddział łuczników, katapulty i tak dalej. To będzie tak naprawdę armia, której zadaniem będzie przede wszystkim tak naprawdę stanie na straży. Myślę, że to jest piękne stwierdzenie właśnie, które idealnie będzie obrazowało
Your will, my lord.
naszych dzielnych chłopców. Okej. A właśnie, jeszcze tu chcę sprawdzić coś.
You expect me to come to you?
No właśnie, bo ja tu nic nie rozwijam. Na razie dróg nie będę rozwijał, bo to może być dość niebezpieczne. Ale chciałbym rozwinąć Town Hall, co nie? Czy jednak nie? Może jednak nie, poczekajcie. Farmy nie. Ile tutaj? 12 tysięcy do rozwoju. Potrzebowałbym rozwinąć to miasto, żeby one było... No, żeby one już miało coś takiego w sobie, zaplecze jakieś. Czy to miejsce może mi potem przysłużyć jako faktycznie miejsce rekrutacji naszej armii? To jest pytanie przede wszystkim.
Approaching quietly.
No raczej twierdzę, że tutaj właśnie to byłoby najlepiej zająć, nie? I tam próbować przekształcać te budynki na nasze typy.
Yes, my lord.
No i teraz inwestycja w to miejsce mogłaby okazać się dość zgubna. Raczej będziemy trzymać tą granicę. Wiecie, dwoma armiami spróbujemy wejść od tyłu.
No glory in hiding like this, my lord.
Nie próbuj mi go przekopywać, bo bym cię trzasnął zaraz. Elfie głupi, dobrze. Tymi armiami raczej będę pilnował właśnie lasów, ewentualnie trochę lasami się posuniemy, ale bardzo lekko, dlatego że w tą pozycję, którą teraz mamy, ona jest ok.
Jeżeli byśmy próbowali gdzieś za bardzo wyjść do przodu, to Mordor mógłby... No tak jak myślałem, że będzie miał jedno miejsce, ale nie, no zobaczcie, są zaciężne jednostki, oni już nie mają rodowitych...
My lord.
O Jezus, jak oni się nazywali dokładnie, poczekajcie, żeby nie spieprzyć.
By your command. Orders. As you wish.
Easterlingów, tak? Nie mają rodowitych Easterlingów, tylko jakieś zaciężne mordy tam orkowe, to...
My lord. Yes. As you wish.
Kurczę, o czym my mówimy w ogóle, nie?
March to exhaustion, continue it later.
No i bum, dwa oddziały już tutaj lecą.
Yes.
Co tu się dzieje?
We can go no further today.
To jest dobre pytanie. Jakie 60%?
My lord. Your will, my
Wysłałbym tego typa, ale nie chce mi się, bo pieniążki to ja potrzebuję, a nie oni.
Your orders, my lord.
5000 sztuk złota, no kurczę, no właśnie, no i to jest to, nie? O czym mówiłem. Tutaj jest handel i ten handel daje, zobaczcie, 600. Widzieliście, że pisało, że da nam tam 300 czy coś takiego. Ale on nigdy nie zakłada, taki handel nigdy nie zakłada, że będziemy handlować potem z kimś. To musicie sobie zapamiętać. Więc zawsze on jest bardzo, bardzo zaniżony. W tym miejscu, no, 700, pięknie, ale spadło. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. I no ale handel też chyba spadł, nie? Więc ogólnie jest na tym samym poziomie wszystko.
My lord.
No dobra, jakoś przeżyjemy.
As you wish.
Lecimy już tutaj, nie mam zamiaru się przejmować, tam ewentualnie na okrągło będziemy, znaczy na okrągło.
We'll make camp here.
Naokoło polecimy. I bum. No 1000, dobra, niech tak będzie. Już nie będziemy ograniczać naszych ludzi. I dwie tury będziemy mieli stajnię barona. I właśnie będę chciał tych moich kawalerzystów też do armii zwerbować. W sumie faktycznie ja w tej armii nie mam kawalerii. Dobra, przeżyję to jakoś. Niech to będzie taka armia bez kawalerii, bo ona ma dużo łuczników.
Yes, my lord.
Ale armie, które nie mają tych łuczników, które nie mają katapult i tak dalej, właśnie tego ciężkiego sprzętu, no będą potrzebowały kawalerię, żeby właśnie ten ciężki sprzęt niszczyć. Jeszcze chciałbym tę właśnie elfią osadę, ten Emyn Un Fuin, rozwinąć. <clears throat> Myślę, że to już za chwilę będę miał taką możliwość. I to już w ogóle będzie totalnie super, będziemy mieli rozwinięte drogi, lepszy handel z elfami. No i to będzie takie miejsce, gdzie, no nie czarujmy się, jakiś tam wstęp od strony lasu do Dale jest. Czyli nasz punkt. Właśnie o to chodzi, że w tej chwili tak naprawdę posiadamy całkiem ciekawe punkty obrony, w razie czego, gdyby Mordor chciał naprawdę przejść, no to jedyną naszą luką jest w tej chwili, już wam pokazuję,
Your orders, my lord.
With honor.
no tu się pobuntowali, wiem.
Your will, my lord. Yes, my lord.
Na razie tych tam zostawimy, żeby nie było, że coś.
As you wish. By your, my lord.
As you wish. Your will, my lord.
No i super, dobra. Bierzemy teraz tak.
Yes, my lord.
Myślę, że wyjdziemy. Jejku. Niskie podatki, a wy macie ból dupy, no.
Your orders, my lord.
Ja mam tutaj łuczników, dwa oddziały tylko.
My lord.
No niech będą chociaż te dwa oddziały. Dajmy tych tutaj.
By your command.
No nie, na razie nie mogę ich zostawić niestety. Niestety. Bo będą mi się buntować. Dziady nieczyste. Haniebne to jest. Ile to mi da? W ogóle, czekajcie. 1000. Wow, 400 sztuk złota, a korupcja wzrośnie o zaledwie 50. Strzał w dziesiątkę. Cudowne. Tam, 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 tam. Kolejne oddziały ruszają tutaj. Może już do Lest.
As you wish. We'll make camp, my lord.
Lecimy tu i teraz tak.
March to exhaustion.
Właśnie, to jest taki nasz punkt, który tak naprawdę jest jedyny zagrożony. Bo żeby oni przejść, to muszą tak naprawdę albo rozwalić tutaj krasnoludy. A widzę, że cały czas to należy do krasnoludów i myślę, że krasnoludy będą trzymać to, co w tej chwili mają. Przynajmniej ja taką nadzieję cały czas posiadam. No i wiecie, no tego punktu no nie zdobędą, mamy wszystko, co jest potrzebne do obrony. No. Żadna armia 1 na 1 z nami nie wygra, no chyba że będziemy mieli armię tego gówna. Ale nawet z armią tego gówna dałoby się coś tam wywalczyć, taką mam nadzieję przynajmniej. Tutaj jest 0,5%. No dobra, zmniejszmy podatki, żeby nam się szybciej rozwinęło miasto. I tak, budowa jakaś tam trwa, tutaj rekrutacja wiadomo. I czekamy teraz. Na kolejnej turze musimy już wydać pieniążki na kawalerię raczej. Co jest? Nie kliknęło się? No. No i run trzeba będzie naprawdę uciszyć, wziąć tą jedną armię, tak trzasnąć ich raz, drugi. Jak już zajmiemy tą północ, to nawet się nie będę pieprzył tej armii tam nawet nie będę trzymał, naprawdę jeden oddział, dwa, trzy, tyle trzeba do utrzymania. Pobuduję budynki odpowiednie, żeby to zadowolenie było i skończy się moja ingerencja właśnie na północy, bo jest totalnie niepotrzebna. Oni tam nie mogą mieć nic ciekawego w tym mieście, idą jeszcze naokoło, żebym przypadkiem ich nie zaatakował, wcale się nie dziwię. Bo i tam jest chyba jedyne przejście na brodzie. Okej. Bierzemy ciebie i ruszysz do...
Yes, my lord.
A ty ruszysz na południe, przyjacielu.
We shall continue tomorrow.
Bo ja będę ciebie tam potrzebował. Na południu właśnie. I teraz tak, tutaj nie ma na przykład generała, tutaj wiadomo nie ma, no bo nie ma. Dajmy tutaj, kurna, jak się burzą.
My lord.
Buntują się dziady.
By your command. We'll make camp here.
Idzie coś i idą jakieś dwa oddziały jeszcze.
We can go no further.
Ta droga weszła, też pieniążki nam pobrała.
I daje nam 100 przychodu i korupcja 40. No, tak średnio bym powiedział, średnio. No 140 zadowolenia, szkoda tylko, że te niepokoje, one jednak muszą maleć. Niech one maleją jednak na poziomie kultury. Czyli tomb. Mimo wszystko. Bo tawerna da tylko 5%. Tutaj niby 10%, ale... A w sumie to jest sensowne, bo spadnie nam korupcja i zadowolenie wzrośnie. O, niby 5% tylko w porównaniu do poprzedniego, ale i tak dobrze. To będzie najlepsze rozwiązanie. I ja tutaj też mam pełną moją armię, którą widzieć chciałem.
Your orders, my lord.
Nie, jeszcze jedna tura.
Yes, my lord.
Okej. No jak ja nimi wyjdę, jak ja dostanę po kieszeni. Dopiero.
Yes.
Tutaj handel musi właśnie, pięknie nam handel rośnie. Cudownie, o to chodziło. Jejku, jak ja tą armią wyjdę i teraz tak. Wyślemy ją tędy. I od razu na Mordor. Znaczy na Mordor. Puścimy ich tak, albo tutaj gdzieś, w tą okolicę, tę okolicę. Żeby oni już trzymali. Wtedy tę armię będę mógł zabrać. I tutaj myślę w międzyczasie zajmę i tę armię po prostu przerzucić już tutaj, nie martwiąc się o to, że coś mi zaatakuje Lest, czy coś mi zaatakuje Mistrant, tylko w tym miejscu już będzie faktycznie moja pełna armia gotowa na obronę przed wszelakim zagrożeniem. Niech tak będzie. Run widzę, że jest strasznie bogaty się nagle zrobił. Dobra, tu nic nie kminimy, koniec tury. Plan mamy jak najbardziej...
You're in position to launch a cowardly ambush.
A kim ty jesteś? A ty jesteś tym generałem, co chyba na południe wysyłam, o ile się nie mylę. Plan mamy jak najbardziej ambitny. Teraz tylko należy wprowadzić go w życie. No i myślę, że jest nawet przemyślany, nie? Ale fajne powiedziałem, myślę, że jest nawet przemyślany. Mamy już dwie armie, mamy już armię południe. Mamy już armię południe, one są dobre. One powinny wytrzymać jak najbardziej. Teraz tylko jedna armia północ jest, teraz stworzymy drugą, znaczy jak tylko zajmiemy tamte tereny na południu, które dadzą nam dużo pieniążków przychodu, stworzymy armię północ. Teraz cały czas jestem na plusie, nawet dużo pieniążków jestem na plusie i buduję i w ogóle i tak dalej, i tak dalej.
As you wish.
A tu jest jeszcze pięknie, krasnoludów. To jeszcze lepiej będzie, będziemy handlować z tymi i z tamtymi.
Is it not obvious I am your foe?
A zobaczcie, już 1700 na plusie jesteśmy, czyli cały czas jest jak najbardziej ok. I teraz tak, jak ja wyciągnę tego typa, to nagle pewnie spada do...
Your orders, my lord.
Nie, 130, to nie jest aż tak źle. Bierzemy tak, was. No już się coś tam zaczyna denerwować. Plebs.
Joining forces, my lord.
No, jest średnio 75%, akurat 75%. Dajmy tak, was tu.
By your command. Your will, My lord. Orders, my lord.
O, i te dwie jednostki dodajemy tu. Ja lecę. Wydaje mi się, że tam nie powinno nic ciekawego. I akurat tą armią powinien sobie poradzić. Piękne budowy nam się zakończyły. Coś weszło do... Nie, nic nie weszło. Czyli mamy bez... Ale tutaj co... Aha, bo to są baraki, matko. Się zapatrzyłem, o co tu chodzi. No i zobaczcie, będziemy mieli dodatkowe prawie ponad 500 sztuk złota na turę. To dużo. Bardzo dużo nam da. No i ono przede wszystkim będzie oddziaływać na wszystkie. Bo cały czas oczywiście o tym mówimy, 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 ale o tym trzeba mówić dużo i często. Że to będzie oddziaływać nie na jedną prowincję, na tą, tylko będzie oddziaływać na te wszystkie. Między innymi także na tą, między innymi na tą, którą zdobędziemy sobie, na Coruscant jak najbardziej. No i na naszą twierdzę też. Finansowo stoimy południem, naprawdę, naprawdę stoimy południem finansowo, że się tak wyrażę.
My lord speaks. Yes, my lord.
No i do Santa Nuin idzie nasz zarządca, no bo ty będziesz przede wszystkim zarządcą. I myślę, że to jest taki akurat moment, żeby ten odcineczek zakończyć.
Your orders, my lord.
Jeszcze nie wychodzę tym typem.
Yes, my lord.
Niech on sobie idzie tu, pozarządza chwileczkę.
Your orders, my lord.
Ta armia pełna niech stoi i za chwileczkę dopiero nią ruszymy w następnej turze. Kiedy ja zobaczę, co tutaj jest, kiedy już te armie zaczną oblężenie, bo ja będę miał... Duży będę miał koszt przetransportowania tej armii, bardzo duży. Ale na chwilę obecną dzięki serdeczne za uwagę. Trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnych odcinkach Zagrajmy w Third Age Total War. Bye bye.